Warsaw Course on Cardiovascular Intervention, tak jak ich poprzednik, czyli warsztaty kardiologii inwazyjnej, były i są skierowane nie tylko do środowiska polskich kardiologów interwencyjnych, ale także do specjalistów blisko z nami współpracujących, a więc do kardiochirurgów, radiologów czy chirurgów naczyniowych. Ich podstawowym celem jest przedstawienie dostępnych technik oraz nowoczesnego sprzętu, ze szczególnym uwzględnieniem wskazań oraz potencjalnych powikłań zabiegów wynikającym z ich użycia.
Warsztaty Kardiologii Interwencyjnej w Warszawie to coroczne wydarzenie szkoleniowo-naukowe mające również aspekt towarzyski, sprzyjając integracji kardiologów interwencyjnych, kardiochirurgów, radiologów inwazyjnych, chirurgów naczyniowych i lekarzy innych specjalności zajmujących się chorobami sercowo-naczyniowymi. Uważamy, że ważną cechą naszych warsztatów jest praktyczne podejście do omawianych zagadnień i duża liczba zabiegów transmitowanych na żywo, z możliwością bezpośredniej dyskusji z operatorami.
Jesteśmy przekonani, że stale unowocześniana formuła naszych warsztatów sprzyja pełnej realizacji zamierzonych celów edukacyjnych, przyczyniając się dodatkowo do dalszego rozwoju kardiologii interwencyjnej w Polsce. Drogie koleżanki i koledzy, zapraszamy Was do udziału w 17. już warsztatach kardiologii interwencyjnej w Warszawie.
Odbędą się one w tym roku w nowym miejscu, w hotelu Intercontinental przy ulicy Emilii Plater. Zapraszamy!